Witajcie, jest równo 16:14. Tak, 16:14. Obiecałam wam 10 minut temu, że nagram wam przejazdy kolejowe koło mojej okolicy, czyli w Pasłęku. To jest zdjęcie główne, czyli moje ulubione z Undertale'a takiej gry. Ale teraz przechodzimy do Pasłęka na ulicy Dworcowej. Niestety kilka lat temu był modernizowany, ale tak wyglądał, jak miałem rok, 2, 3 lata. Jak mój brat był młody, a jak moja mama miała 20 ileś coś lat. Tak wygląda. Niestety ten sygnał akustyczny został zmieniony na z innej firmy, bo się popsuł i tam przysłano nowy taki sam. To jest na DW 527, czyli poza Pasłękiem. Tam jak sobie chodziłem sobie, to zobaczyłem, że remontowali, a tu jest po remoncie. Tutaj po tej modernizacji. Jest, niektórzy na YouTubie nazywali ten przejazd Krosno-Młyn, a niektórzy Pasłęk Krosno. Ale ja nazywam ten przejazd 527. Kiedyś do Gdańska, że wprost to się jedzie na Dzierzgoń, Warszawę i Gdańsk i w prawo, to kiedyś w prawo się jechało na Gdańsk. Nadal w lewo można jechać, ale w prawo nie. W prawo zamknęli ulicę. Tu Elbląg ulica Malborska. Niektórzy tym przejazdem nazywają SSP, ale to inaczej, bo ktoś tak wymyślił. Kiedyś tu był dzwon po tamtej stronie. Tam. Tu jak klikam. A teraz jest sygnał akustyczny.
I kiedyś był inny szlaban Bombardier, a teraz jest nowszy. Tą Piławsko-Elektryczną, bo się pomyliłem. Tu kiedyś było na jeden, ale to nowe zdjęcie. Nie mogłem tam dalej pójść. Ale tam dalej jeszcze jest dzwon. Ale nie mogłem wam zrobić następnym razem. Tu jest Elbląg. Zapomniałam już, na której ulicy, ale piszę Elbląg Warmińsko-Mazurskie. Tu nie wiem, czy modernizowali, bo ja dawno nie jechałem do Elbląga. Tam we wrześniu jechałem. Teraz przechodzimy na Żuławską. Tu też modernizowano, tory trzeba zmienić. Ale tu nie ma już budynków, jak oglądam na YouTubie. Tak jak było tutaj na Elektrycznej, to tak samo, tylko że nadal z tym krzyżykiem. Tylko że jak oglądałem to działanie, to razem się świeciło. Przechodzimy do Braniewa na ulicę Szkolną. Też modernizowano, ale tam jak jest dzwon tu, jak kliknąłem, to teraz jest sygnał akustyczny i tam są dwa. A tutaj nie ma sygnału nadal. Przechodzimy na Królewiecką. Tu był dzwon i tam dalej nie było, a teraz jest po tej stronie i po tej stronie sygnał akustyczny. Zmieniono sygnalizator i szlabany. Może gdzie ja idę? Tutaj Towarowa. Tutaj chciałam zrobić zdjęcie, jak tu działa. Był dzwon, ale niestety modernizowano. Jak ktoś był, to super, to też mogę pokazać zdjęcia. Teraz jest w Władysławowie sygnał akustyczny, co w Pasłęku u mnie. Ale też sygnalizator zmienili, patrzcie się. Tutaj jak jest wyłączony taki dzwon i tak oklejony. Teraz już nie ma. Tu jest ulica... A to ignorujcie bezpłatny parking, bo ja tam musiałem wyjść. Tam jest sygnał, ten sygnał akustyczny i tu. Tu jest DW 215 na 2. Tutaj Małdyty. Zrobiłem zdjęcie.
Sygnalizator akustyczny. To koniec filmu już. Nie mogłem znaleźć tego do na Elbląg na ulicy tej Lotniczej, bo nie mogłem wejść. Wpisywałem lotnicza, lotnicza, lotnicza i nie wychodziło. Zatem kończymy już, bo chyba moi rodzice zaraz przyjdą, a ja sam na chacie. To do zobaczenia, jak mieszkacie gdzieś w pobliżu Pasłęka. Zapraszam na plac zabaw, na plac Tysiąclecia, na ulicy Jagiełły naprzeciwko Rossmanna, koło fontanny. Rozpoznacie mnie w ciemnej, grubej kurtce z futerkiem i z czapką 4F.